To we wrześniu tego roku informowaliśmy Państwa o ośmiu ofertach złożonych w przetargu na zaprojektowanie i wybudowanie obwodnicy Krosna Odrzańskiego. Najtańsza opiewała na kwotę trzystu pięciu milionów złotych, najdroższa to prawie czterysta milionów. W tym tygodniu pojawiła się kolejna ważna wiadomość i data. dziewiętnastego grudnia rozstrzygnięto przetarg na budowę obwodnicy. Najkorzystniejszą spośród ośmiu złożonych w przetargu ofert okazała się ta firmy Polaqua, wyceniona na trzysta pięć milionów złotych. Nie bez powodu podajemy datę, ponieważ możliwe są jeszcze odwołania.
Musimy też pamiętać, że można się od nich odwołać, tak? Czyli od naszego wyboru najkorzystniejszej oferty, bo na przykład inni wykonawcy też śledzą, ci szczególnie, którzy są zainteresowani uzyskaniem tego zamówienia, czy konkurenci złożyli takie oferty, jak powinni złożyć.
Jeśli w ciągu dziesięciu dni nie wpłyną odwołania od wyboru tej oferty, umowa zostanie podpisana w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wykonawca będzie miał trzydzieści dziewięć miesięcy na realizację robót wraz z uzyskaniem pozwolenia na użytkowanie. Do czasu przewidzianego na roboty nie wlicza się okresów zimowych, trwających od szesnastego grudnia do piętnastego marca, liczonych jako trzy miesiące. Jak miałaby przebiegać obwodnica miasta? Przypomnijmy nasze wcześniejsze materiały.
Próbując uświadomić, jak ważna jest obwodnica Krosna Odrzańskiego, wielokrotnie mówiliśmy też o tym, że wybudowanie jej w tym terenie jest karkołomnym zadaniem, dlatego że mamy tutaj ulicę Słubicką, którędy wjeżdżamy do miasta, dojeżdżamy do ronda, możemy się wydostać na Świebodzin, przejeżdżamy ulicą Chrobrego i dojeżdżamy do głównej przeprawy na Odrze, do mostu. Ale w dziewięćdziesiątym siódmym roku, i to jest zdjęcie z dziewięćdziesiątego siódmego roku, okazało się, że cały ten teren jest po prostu pod wodą. I my musimy się dostać na drogę do Zielonej Góry, a to wszystko jest pod wodą. Przeprowadzenie tutaj inwestycji, jaką jest obwodnica Krosna Odrzańskiego, gdzie jest Bóbr, gdzie jest Odra, główne koryto i w momentach podwyższonego stanu wody to wszystko jest pod wodą, jest karkołomnym zadaniem. Dlatego też po konsultacjach z mieszkańcami wyznaczaliśmy przebieg obwodnicy Krosna Odrzańskiego od stacji benzynowej, która się znajduje na górce w Osiecznicy. Po drodze będziemy przecinali górki bielowskie tak zwane, drogę do Bielowa, będziemy przecinali drogę do Łochowic, przejedziemy przez poligon i mniej więcej tu w tym miejscu jest strzelnica wojskowa, tu się pojawi rondo na drodze na Bytnicę, Przejedziemy przez tereny leśne, dostaniemy się na drogę na Świebodzin, bo to też główny szlak komunikacyjny, i pojedziemy do Doliny Odry. Między Chyżami a Gostchorzem przebijemy się na rzekę Odrę, przejedziemy przez Łąki Połupińskie i obwodnica zostanie wprowadzona do ronda, tak zwanego ronda Połupin, koło, też koło stacji benzynowej. Mówię o tym dlatego, że dla nas to są w ogóle najważniejsze zadanie na pewno stulecia, to, to jest najważniejsze zadanie stulecia, dlatego że wszystkie samochody, które dzisiaj jadą z południowej części Europy, mówię tutaj o, jak wracają z Włoch, z Niemiec, ze Szwajcarii, jadą na przejście graniczne w Gubinie i próbują się przebić na autostradę na Świebodzin, na autostradę A dwa. To oznacza, że taki przebieg obwodnicy pozwoli drogą krajową trzydzieści dwa dotrzeć do ronda Połupin, ominąć Krosno Odrzańskie, dostać się na drogę na Świebodzin i pojechać w kierunku centralnej Polski. Ten ruch jest ogromny w tej chwili, ponieważ wiele samochodów właśnie w ten sposób sobie skraca drogę, jadąc na południe Niemiec. Oni nie jadą do Świecka. Inna sprawa, że część samochodów, która jedzie z kolei ze Świecka w kierunku na południe Polski, czyli do Wrocławia na przykład, te samochody nie jadą autostradą A dwa przez Świebodzin, dlatego że autostrada A dwa jest płatna w Polsce, a w Niemczech byliśmy na bezpłatnej autostradzie i często skracają sobie jadąc ze Słubic, jechały przez Krosno Odrzańskie i jechały w kierunku Zielonej Góry. W tej chwili te samochody, jak ta obwodnica zostanie wybudowana, będą jechały do ronda w, na wysokości Osiecznicy, przejadą, ominą Krosno Odrzańskie, miną drogę na Bytnicę, rondo na Świebodzin i dojadą do ronda na Zieloną Górę, nie wjeżdżając w ogóle do naszego miasta. Przebieg obwodnicy jest optymalny.